Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, artykuł czwarty Konstytucji mówi, że władza zwierzchnia w Rzeczypospolitej Polskiej należy do narodu. Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Problem z demokracją bezpośrednią w Polsce jest taki, że ona nie funkcjonuje. Znaczy to, jeżeli funkcjonuje, to funkcjonuje jako farsa od trzydziestu lat. I funkcjonuje jako farsa przez to, że zostały zapisane tak wysokie progi ważności referendów, zarówno merytorycznych, jak i odwoławczych, że referenda zazwyczaj polegają na tym, że są wyrzucane pieniądze podatników w błoto, gdyż są nieważne i marnowana jest olbrzymia, olbrzymia energia obywateli, którzy chcieliby coś zmienić w swoich małych ojczyznach bądź odwołać złego włodarza, wójta, burmistrza czy prezydenta. Ja przytoczę statystyki z ostatnich czterech kadencji pokrótce. Kadencja dwa tysiące szósty dwa tysiące dziesiąty, sześćdziesiąt dwa referenda odwoławcze, dwanaście wiążących. dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące czternasty, sto czternaście referendów, piętnaście tylko wiążących. czternaście osiemnaście, czterdzieści pięć referendów, cztery wiążące. dwa tysiące osiemnasty do dwudziestego pierwszego, czterdzieści cztery referenda, sześć referendów tylko wiążących. Kupa pieniędzy, kupa energii wyrzucona w błoto. Jeden z wójtów wypowiedział się w ten sposób. Referendum wygrywa się przez niską frekwencję i taka jest prawda. My popieramy kierunek tej ustawy, która jest rzeczywiście, przyznaję tutaj rację przedmówcom, bardzo kiepsko napisana, w, w, w zasadniczym aspekcie, w aspekcie obniżenia progu ważności referendum w przypadku referendów odwoławczych. Ciekaw jestem bardzo, czy Prawo i Sprawiedliwość przed chwilą tego zapisu swoją poprawką nie zmieniło. Tutaj apel do kolegów z Kukiz piętnaście, żeby może pilnowali tego porozumienia e, uważniej. Jest tam wiele zapisów również niekontrowersyjnych dotyczących wydłużenia terminów zaskarżania, terminów obniżenia tych liczby podpisów potrzebnych do złożenia wniosku. Kontrowersyjnym zapisem jest to, że że ogranicza się referenda merytoryczne tylko do dwóch w przypadku kadencji. Tymczasem może być potrzeba lokalna organizowania ich częściej. Nagrywanie i fotografowanie rzeczywiście może zostać podważone, tak jak zostało podważone w momencie, jak PiS to zgłaszał w wyborach powszechnych. Szanowni Państwo, ważna kwestia polityczna. To jest element porozumienia politycznego między Pawłem Kukizem a Prawem i Sprawiedliwością. Ja bym bardzo nie chciał, żeby taka ustawa, chociaż kierunkowo ją popieram, była pretekstem do popierania rządów populizmu i socjalizmu. Kukiz piętnaście dostał bardzo silny mandat w dwa tysiące piętnastym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Mandat taki, który każe nam stać na straży zdrowia, bezpieczeństwa obywateli. Mamy do czynienia z rządem, który doprowadził do ponad dwustu tysięcy nadmiarowych zgonów. Mamy do czynienia z rządem, który zubożył społeczeństwo przez galopującą inflację. Apeluję do kolegów z Kukiz piętnaście, żeby nie popierali tego rządu pod pretekstem uchwalenia takich projektów, nawet jeżeli wnoszą element pozytywny do funkcjonowania naszego narodu. Dziękuję bardzo.